Witam na kanale Mój Las, Moja Pasja. Z tej strony Jacek. Mamy siedemnastego kwietnia, sobota. Jak widzicie, w Karkonoszach w dalszym ciągu dość dużo śniegu. Ten śnieg raz jest, raz go nie ma, raz jest, raz go nie ma. Także mamy piękną zimę tej wiosny, można by tak powiedzieć. No i wybrałem się do lasku pochodzić, pospacerować. Zazwyczaj w tygodniu nie mogę, zostają mi tylko weekendy. No i e, chciałem poruszyć jeden temat, a mianowicie... O, jakieś gniazdo, chyba coś tu leżało, jakiś jeleń. A mianowicie e, temat fajnej takiej zabawy, akcji, która bardzo mi się spodobała, a wymyślił ją nasz kolega Boguś z kanału Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. A mianowicie chodzi o piętnaście minut dla lasu. Uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, że tak mogę powiedzieć. Cieszę się, że Boguś mnie nominował do wzięcia udziału w tej imprezie. Jest to dla mnie zaszczytem, ale jak widzicie, no nie jestem w stanie tutaj dzisiaj za bardzo nic posprzątać, chociaż śmieci są, bo niestety śnieg wszystko poprzykrywał, no i tych śmieci teraz zupełnie nie widać. Ale oczywiście, jak to mówią, co się odwlecze, to nie uciecze. I dotrzymam, że tak powiem, dotrzymam, że tak powiem, słowa i wezmę jak najchętniej udział w tej imprezce, ale pod warunkiem, że stopnieje ten śnieg, no bo niestety ciężko będzie cokolwiek wypatrzeć. Tymczasem Ruszam dalej w Knieje. Jak uda mi się coś ciekawego zaobserwować, znaleźć, sfilmować, to oczywiście nagram i połączę się z Wami, przedstawiając to w swoim nowym filmie. Także tymczasem i do zobaczenia. Dochodzę już troszeczkę od ostatniego połączenia, kiedy mówiłem, że jak coś ciekawego dojrzę, to się z Wami połączę. No i jest coś ciekawego. Łażę, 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 szwendam się. Tu w takich, można powiedzieć, brzozowo-olchowych laskach, trochę świerków tu jest. Tu przyczaiłem trochę gniazd, gdzie jelenie leżały, odpoczywały. Fajnie, gęsto, tu mają spokój. Bardzo dużo dzisiaj ludzkich śladów znalazłem na śniegu. Jak widzicie, pogoda jest jaka jest. No i, no i udało się. Będzie to szósty świeży w tym roku. Jeszcze nie podchodziłem, nie wiem co to jest. Ale z tego co teraz widzę, to jakiś ósmaczek chyba, może chyba, że jest więcej. Zaraz zobaczymy. Jest tu trochę tropów. Rozejrzymy. O, to jest coś większego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. Przepraszam już. Łapię tu ostrość. O. Jest. Świeżutki. Jeszcze coś można znaleźć. Ja mówię, że sezon na zrzuty trwa cały rok. To tylko jelenie zrzucają od lutego do kwietnia. Także cieszę się bardzo. Teraz go podniosę, tylko porobię troszeczkę zdjęć, jak zwykle, do swojej galerii.
No dobra, podnosimy go. Kurczę, jest to niesamowite uczucie, jak się chodzi, łazi, szuka i się w końcu coś znajdzie. Dobra, dźwigamy. O, ładny, ładny. Ładna koronka, tak jak mówiłem. Jeden grot leciutko uszczerbiony, ale to nie przeszkadza. Ładny, fajny kolorek i taki dość ciężki. Bardzo ładny, fajny, fajny dwunastaczek. Oczniak, nadoczniak taki malutki, ale bardzo ładny. Ciężki, koło, koło kilo osiemset będzie miał, kilo osiemset, kilo dziewięćset, coś takiego. No ładny, cieszę się. Idę się rozglądać dalej. Także jeżeli uda się coś znowu dojrzeć, znaleźć, zobaczyć, to oczywiście nagrywam i łączę się z wami. Tymczasem. No nie udało mi się niestety znaleźć drugiego do pary. Przetuptałem tam bardzo dużo, można powiedzieć kilometrów w obrębie tego dwunastaka, którego tutaj prezentuję i znalazłem. Widocznie jeleń może go powlókł i zrzucił gdzieś w lesie. No nie wiem, w każdym bądź razie jeszcze jak będę miał czas, na pewno będę tutaj chodził. Może się uda go znaleźć, może ktoś inny go znajdzie. Widziałem dzisiaj bardzo dużo ludzkich śladów. Ludzie chodzą, szukają. Bardzo dobrze. Niech chodzą, niech szukają, bo to piękna sprawa spędzać czas na łonie natury. Byle tylko potrafili godnie się zachować i nie zostawiać po sobie nie wiadomo jakiego śmietnika gdzieś w lesie, straszyć zwierzyny i tak dalej. To by było na tyle w dniu dzisiejszym z mojej wyprawy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu, za komentarze pod filmem.
Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Życzę wszystkim powodzenia, bo w dalszym ciągu można znaleźć jeszcze wspaniałe tyki, które mogły być zrzucone już jakiś czas temu i jeszcze nie zostały przez nikogo podniesione, bądź świeżutkie całkowicie, które zaczynają teraz rzucać młode byczki. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już końcówkę filmu nagrałem, pożegnałem się z wami. Wracam w stronę parkingu, tu widać moje ślady. I tak mówię, ja jeszcze zajrzę, tak jakieś oczko wodne. I tak chciałem przejść tutaj dookoła to i w wodzie widzę coś leży. Zaraz to spróbuję właśnie wyciągnąć, zobaczymy, co to jest. Ale widzę, że ten jeden grot jest już zielonkawy, ale to być może zrzucony na początku marca i już go po prostu mchem zaczyna przyrastać, jednak wilgoć jest tutaj. Dobra, zaraz podejdziemy do niego, tylko jeszcze porobię parę fotek. Widać, bajorko zaczyna wciągać. Także dobra, zaczniemy go podnosić. Zobaczymy, co to jest. O, to jakiś maluszek i to stary, to chyba leżał. Łamany szóstaczek. Stary, ale jest. Ale go muł tutaj zakonserwował ładnie. To z tamtego roku jakaś zdobycz. Jaki ciemny, ale ciemny to tylko przez to, że mówię, leżał w bagienku i, i ten muł go tak zakonserwował. No ale jest. Także cieszy również. Fajnie, chlaśniemy mu parę fotek. Ale zassał bagienko, kurde, już mam problem z wyciągnięciem nogi. O.
Także dwie oto takie dzisiaj fajne tyczunie znalazłem. Dwunastaczek i szóstaczek z tamtego roku. Tu na górze widzę leciutko też ma grot uszczerbiony, ułamany nawet bym powiedział, ale ładny. Ciemny, bo w bagienku przeleżał, tylko oczniak mu wystawał. Także super. No to nic. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razie.